Witaj, sprawdźmy, jaką wiadomość ma dzisiaj dla Ciebie Wszechświat. Królowa Różdżek, a więc ognista energia pasji. Wypełniasz świat tym swoim właśnie pięknym światłem. Tak właśnie rób, do tego pcha Cię Wszechświat, a sprawdźmy, jaką tutaj będziemy mieli kontekst. Szóstka pentakli i ósemka różdżek. Czyli jeszcze wzmocnienie tutaj wiadomości dzielenia się ze światem Twoim e, światłem. Bo tu właśnie e, mamy kartę dzielenia się. Im więcej dajesz, tym więcej odbierasz. A tutaj mamy też tą iskrę, rozpoczynanie, szybkie podejmowanie działań. Też widzisz właśnie światło. Także dziś przesłanie dla Ciebie to podziel się tym światłem, tą swoją kreatywnością, którą masz w sobie. Już teraz nie czekaj, zaczynaj już zaraz, nie zastanawiaj się za długo, um, bo ta energia, to piękno, ta kreatywność są w Tobie i właśnie podziel się tym z nami, z resztą świata. I z taką piękną wiadomością Was na dzisiaj zostawiam. E, I, aha, i jeszcze ważna rzecz, właśnie też jakby ten rozkład już teraz widzicie, że jest bardzo pozytywny, ale ta karta również zwiastuje dobre wiadomości. Także dzisiaj piękny dzień. Wszechświat sugeruje właśnie, żebyś się podzieliła, podzielił swoim pięknem, swoją kreatywnością i te dobre wiadomości na Ciebie będą spływać. Także um, do zobaczenia w następnym wideo.